Teamowe granie, nie?
No i łatwe trzy, trzy fragi.
Patrz, jest tam gnój. Na midzie jest. A mnie bomba chyba
No i...
Zabiłem.
zabiła.
Nie, ciebie laser.
Mam bombę.
Lays?
No dziabnął ci.
Śmieciu. <laughs> Ty gnoju.
Nie zabiłem cię.
Znaczy dziabnął. <laughs> A dobra.
I tak by zginął.
Daj B.
A nie ja?
B. Może w nexcie A. Bo jak teraz pójdziemy B, to na pewno to F, O, te defensa na pewno postawią. Krzysiek w rogu, w rogu, w rogu. Do rogu, Krzysiu. Ładnie. Już idź, Krzysiek, idź, idź, idź.
No i gdzie ten debil idzie na dół?
Schować się. Z... Dobra, jak już wszyscy są.
Jest short!
Short, short.
To właśnie mówię. Dobra, do rogu plantuję.
Pomóżcie plecy. Dobra, już nic. Czekaj, ja pójdę po M K, bo ja tu mam. Jest plecy aparty będziecie mieli. Wziął M K. Kałacha wziął.
Serio to scout. Dlaczego nie... Mówcie, jakie bronie są na szorcie.
Plecy. Aparty. Kałach.
E, jak coś, jeżeli ktoś z shorta was zabije, to mówcie, czy scout, czy co.
Okej.
Nie, nie wygrałeś.
Albo jeżeli widzicie coś na shorcie, to mówcie, czy scout, czy co, nie?
Ale debil. Fajnie by było, gdyby go jeszcze ten trzeci zabił.
Już się kłócą.
To by już nie zdefowali.
No. Zaczyna się. Teraz możemy pójść A. Tylko że
Ja
Ale oni będą
tak.
mogę z...
się raczej chyba tylko spotykali.
Osoby na dole, osoby na dole, czyli Karot, Krzysiu na dole, te, ja, Gogluś na górę idziemy.
Patrzcie, zróbcie tak, stój.
Ej, co was tak
Czyli patrz,
Gogluś, ja kupuję
ścina u mnie?
zróbmy tak.
eskę.
Czyli patrzcie, patrz, patrz. Fleszujcie nas za rampy.
Ja też.
Fleszujcie i smokujcie, a my wbijamy.
Ale już jest dane. Ty, Krzysiek, na rampę.
Dobra.
Gogluś ze mną na pałace.
Mam flasha jakby co.
No masz pakę.
Spoko.
I Krzysiek kawczy, no.
I Krzysiek kawka ma.
Nie, bo...
To zaczekajcie, przeczekajcie, przeczekajmy, przeczekajmy. Wy tam na rampie.
O, o, o. Dobra, minus jeden.
Schody nie ma nikogo, nie ma chyba nikogo na schodach.
Jest e, Underwood. No i Krzysiek mi pod strzały wchodzi, no.
Flasha rzucam.
Ajaj, wyszedł, e, side, siedem H P, siedem H P. E, schody.
Po schodach.
Schody.
Dobrze ci poszło, lej.
A.
Ładnie.
Dzięki.
Nie mogę auto, full auto skontrolować.
Report them for the griefing. Thank you. Kto? Kto nie griefuje?
No tam się.
Ale który?
No. Było to mam.
Nie! Jestem
Boli mi.
To napiszą w końcu kto? Czy już napisali?
Buta, ba, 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 ba.
Wuta baba baba.
No to fajne. Dobra, w dupie mam tą grę i dobra.
Gogluś! trzynaście H P ma, ładnie. Ale długo tak się już sprawdź.
Daj, spatr mi tego C T. Właśnie jest C T, za boksami.
Minus sześćdziesiąt sześć.
Uciekaj, Krzysiu, to jest pompa, to jest snajper, to jest... Tylko nie pozwól za blisko mu podejść. Ładnie. E, patrz schody. Właściwie wygląda...
Co? Skąd?
Schody, schody prawdopodobnie.
Dżungla, dżungla.
Ej, mi was jakoś dziwnie ścina. Bym lagi miał.
Mi też.
A z ciebie też ścina. Ładnie, ładnie.
Bierz A W P.
Przez ten, to przez ten nowy internet. Tak reklamują go w T V. Też mówią, że taki dobry, kurde, U P C.
Hmm. Dobra, Karot, bo to już powoli chyba koniec filmu.
piętnaście złotych dro...
Co nie?
Pięt... No.
Dawajcie B, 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 B.
piętnaście złotych drożej za...
E, no, ale bez glifowania.
Drożej, gro, drożej zapłaciłem, no i kurde.
Gorzej.
No dobra, grożej.
Czekaj, ja, ja pierwszy, ja pierwszy pójdę, bo mam A W P.
Dobra, grożej im. Ja grożej im.
Okej.
Czyli.
No słyszę, słyszę. Wyskakiwać, tylko bokiem, żeby Karotowi nie zasłonić.
Dobra, wrywamy się. Ja ostatni, ostatni.
Ują.
Odpuścili B, patrzcie, patrzcie.
Ja patrzę short.
Dwóch short, dwóch short.
Shot.
Nie, oni się bawią. Zraf.
Trzech shot. Jeszcze jeden shot.
Wiem.
Plantuj. No masz pakę!
Ilu?
Ale.
Pali się on.
Punkty będziesz miał.
Czekaj, stój! Hehe.
O, skosy go.
Zjadłem.
Uwaga, czy to jest ten mecz? Trójka z plusem, czy to jest ten mecz?
Niszczy broń.
Czy to jest ten, ta chwila?
Już jak będziemy B, to nie wiem.
Uuu, rank upa. Masz?
Nie!
Ja mam rank upa, Silver sześć.
Nie ma. Siódmy mecz pod rząd! Siódmy mecz!
Dobra, ja miałem dziewięć meczy pod rząd i Silvera wyższego nie dostałem. To z wami grałem, był Kuba, gra, jak z Kubą graliśmy. Mieliśmy z dziesięć, mieliśmy z dziesięć pod rząd, no i kurde żadnej rangi.
To ja jutro będę grał. Chyba.
Dobra, ja no, ile zaczekaj dokładnie, żeby ci nie oszukać, ile mam.